Ło, ale piękny dzionek. Co? Ale... Wow. Ale ładne słońce. Kto to dołączył?
What? Ja!
Co jest? Kim ty jesteś, Czarnuchu?
Elo!
Kim ty jesteś?
Tutaj, elo.
A kim ty jesteś? Ja cię nie znam.
Nie wiem, bo ja wpisywałem jakieś IP i tu doszłem.
Ale ja ciebie nie znam.
Ale ja doszłem do tego IP, nie wiem.
Aha. Dobra, usiądźmy sobie i pogadajmy. A więc, od kiedy tutaj grasz?
No, nie wiem, teraz dołączyłam właśnie, bo zobaczyłem, że ktoś już stworzył serwer.
Aha. No to nie wiem, no to fajnie. Ej, chcesz razem pograć?
No.
Dobra, to dawaj, to chodź, zetniemy drzewo.
No ja pójdę po inne.
Mhm. Dobra. To tnij tam, ale co ty na to, żeby znaleźć biom fajny i żeby zbudować świąteczną wioskę?
Ej, ej, może, no ej, a może pójdziemy na biom wieżaki?
Jaki?
Na ten taki różowy.
Nie no, jesteś babą? <laughs> Dobra, to zawsze.
Dobra, żartuję, idziemy do jakiejś może wioski świątecznej.
No, ale w ogóle ładne te shadery.
No ładne, ja nie mam tych shaderów, ale dobra.
Ale czarno, jak w dupie u murzyna. Trzeba kopać.
Trzeba kopać.
No. Ej, mam miedź! Ej, będę na ciebie mówił Staszek.
Co?
Będę na ciebie mówił Staszek, Zbyszek.
Dlaczego?
Bo będziesz teraz Staszkiem.
Dlaczego?
Dobra, ja mówię na ciebie Staszek, a ty na mnie Zbysiu.
Nie, nie, to są za takie niefajne imiona. Jakieś inne mów.
Fajne imiona, nie podobają ci się?
Mi się...
Wiesz, że obrażasz widzów, mówiąc, że to są nieładne imiona?
No bo to nie są ładne.
No ale wiesz, że jak jakiś z naszych widzów ma na imię Zbysiu albo Stasiu, to ty wyzywasz ich, że mają brzydkie imię?
Ale nie wyzywam, tylko mówię, że dla nas nie będzie dobre to imię.
A, to ja mówię na ciebie, jakby ci tu mówić? Ty będziesz Karol, a ja będę Oskar.
No okej, może tak być.
Dobra, to chodź, bo trzeba...
Poczekaj, tylko muszę sobie zrobić jeszcze mur.
Co to?
To poczekaj, biegnij tam, ja zaraz cię do ciebie dogonię.
Mhm.
Ale w ogóle siemanko widzowie, zostawcie łapkę w górę.
No. 5 łapeczek w górę i następny odcineczek będzie.
No.
Jak tylko dacie 5 łapeczek w górę.
A powiedz, a kiedyś tak jeszcze grałeś z jakimś takim chłopem, z jakimś chłopem i grałeś, nagrywałeś?
Tak, grałem kiedyś na jakimś serwerze. Też tak się wbił. Tylko że to było dawno.
No, pewnie gdzieś tak.
Tego nie pamiętam.
Ja chcę...
Ej, noc się robi, trzeba uciekać.
Dobra, nie, musimy zrobić jakąś skrytkę małą.
Ej, bo jesteśmy na bezludnej wyspie.
Ej, no, trzeba będziemy musieli płynąć łódką.
Tak, ale to nie. Zbierz melony. Będziemy mieć jedzenie.
Ej, no, dobra, zbieram.
Mam krowę.
Zbieram. Skurowo, rozwal.
Zabij.
Jest.
Dobra, chodź.
Pyk, rozwaliłam. Mam. Mięso. Chodź, kop się tu, kop się. Zróbmy sobie kampa. To trzeba wykopać drewno, żeby sobie zrobić kampa.
Wiem.
A w ogóle, ty ile miałeś takich serwerów?
Ja 4.
Ja to dużo.
Na każdym cheater rozwalał. Chodź tutaj do mnie.
A pochodnie byśmy ogarnęli.
To trzeba tutaj wyjść.
No
Jakbym miał kobrowy, to bym ci zrobił na nosa, ale...
<laughs> po co mi zrobić na bossa?
Nie wiem. Ej, zombie! Zombie!
U góry?
Tak. Słyszę.
Ale dobra, to u góry.
Mhm.
Stawcie łapkę w górę, widzowie. I jak zostawicie dużo subików, to będziecie najlepsi.
Mhm. Kochamy was, widzowie. Polecamy nasz kanał. Za niedługo może Karol sobie utworzy kanał i będziemy tak co chwilę. Chcecie, widzowie, serię z naszego serwerka?
Że będzie, a chcecie, żebym ja założył kanał na YouTube? To jak chcecie, to zostawcie suba.
Mhm.
Czekaj, ja tu nie widzę żadnego suba. Węgla ja tu nie widzę.
Też. Chodź do góry, Zbigniew.
Minion! <laughs>
Chodź. Skacz, skacz, chodź tu ze mną. I skacz.
Tak, poczekaj, nie mogę już tak.
Dobra, podbuduj się.
Dobra, sam się podbuduję. Czekam, czy może tym grawialem. Granitem znaczy.
Ale ja tu patrzę przez liście, jeszcze to jest noc.
Mhm.
Nikogo tu jeszcze. Ja może, poczekaj chwilę, ja zaraz tu przyjdę, tylko może znajdę tu jakąś tom. Może jakieś...
Zombie idzie.
Gdzie? O, ja dobra, rozwalę go.
Dzień się robi, to możemy już powoli płynąć statkiem chyba.
No. No nie, zaraz będzie zachód.
Ale można już lecieć chyba, myślę.
No to lećmy, jeszcze łódkę i lecimy.
Papa wyspo.
Kto będzie kto kieruje?
Ja.
Dobra, to ja.
Siadaj. Papa wyspo, nasza kochana.
Pa! Kiedyś tu na pewno wrócimy.
No.
Ja sobie tu zapiszę. Ja zapisałem kordy.
Zapisałeś kordy?
No.
Dobra. Co to było?
Chyba zombiaki.
Poczekaj, bo to tak fajnie nas podbiło.
Ej no. Ej, to fajne. Tak. Stop, poczekaj, popłyniemy tam? Lecę tam.
O! Ej, łódka!
Ej no, spadła. Rozwal ją.
Mam.
Jak to pięknie wygląda.
Wsiadaj! Ej, bo nasza łódka!
A, jak spadła. No, idź po tą łódkę i wracaj. Idziemy tam dalej, bo to będzie na nas gulgultaj.
W którą stronę to było?
Tu chodź, tu chodź. Dobra, jest. Już nie widać naszej małej wioski, co mieliśmy tam. Dobra, ale jedziemy dalej. Hup, hup. Ciekawe, kiedy będzie ląd.
No.
Zaraz będzie dzień, więc poczekajmy jeszcze chwilę i jak przepłyniemy to.
Kieruj ty, Zbigniew. Zbigniew, kieruj ty.
No okej.
Kieruj. Cały czas przed siebie. Poczekaj. Dobra. Bo coś mi się zlagowało.
Okay.
Ej, Staszek!
Co?
Jedź.
Dobra, jadę. <laughs> Tyś wypadł.
No.
Ale może zaraz gdzieś dopłyniemy.
Oby to był zimowy biom, tylko że będzie nam zimno.
No ale sobie jakąś... Jak będzie wioska, to ogarniemy sobie jakiś może... Ja mam... Może będziemy rozwalać te krowy i będziemy mieć skóry i zrobimy sobie setkę.
No.
I nie będzie nam zimno. Oj, skrzynka tam jest!
Ej, ląd!
Idziemy.
Ja lecę po skrzynkę, lecę po skrzynkę.
Skrzynka. No.
Obsydian.
Dobra, przyda się. Czekaj. Coś tu jeszcze jest? Nie ma, nie ma, nie ma. Ginę, ginę, zginął. Wypływam, wypływam, bo zginę, bom zginął, bom zginął, bom zginął.
O nie! Leję szybko do lądu!
Szybko jestem ląd. Jest ląd, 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 ląd. Zaraz będzie dzień. Szybko jesteśmy. O, nie! Nie, szkielet! Uciekamy. Zwaliłeś łódkę?
Ej! Wiesz, że my chyba jesteśmy...
No! Wow!
Enderman, szybko uciekaj!
No, trzeba uciekać.
Płyniemy dalej, chodź tu przede mnie! Chodź tu!
No i jestem. Już szybko! Szybko, szybko. Oni tu nie wejdą. Uciekamy. Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj.
Co to?
Nie gonią nas.
A.
Dobra, płyniemy dalej. Tu się nie opłaca, tu się nie opłaca być.
Papuga, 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 ja chcę papugę!
Ja też, ja też. Kopiemy, kopiemy.
Dobra, uwaga, uwaga, czy ja będę miał papugę?
Ja też. Tu też kto? Ja też.
Nie udało się.
A ja mam już dwa. Mogę? Ja chcę papugę. Ja też chcę. Gdzie to są te papugi? O, mam. Nie ma, nie działa. Mi nie zadziałało. Musimy nie... O ja Ja tu nie widzę creepera, ale...
Zabił mi prawie papugę. No nie działa.
No ja zbieram. Próbuję nazbierać. Czy trochę tego. Gdzie jest ta papuga?
No.
Ja mam już.
Moja papuga jest zlagowana. Jest, mam papugę!
Ja nie mam.
Dobra, chodź, walić, potem zrobimy ci papugę.
Nie, bo nie zrobimy, bo ty zapomnisz. <laughs> Pewnie.
Nie, dawaj szybko, bo dedniemy.
Szkoda, że nie będę mieć papugi, ale mam tak mało HP, że zaraz
Poczekaj, wezmę papugę swoją. Chodź tu.
na barki weźmiemy.
No chcę.
Ale dobra, ona podleci.
Dobra, płyń.
Dobra, powiem.
Nie w tą stronę!
Tom! Tom!
Nie! Nie!
Dobrze!
Nie, w drugą!
Długo, dobra.
Tam, no.
Płyniemy, jaki ładny chuj.
Ej, to moja papuga, moja papuga, ona nie idzie za nami.
Ona przyjdzie, ona będzie...
Wezmij ją.
Pyk, pyk, pyk. Ona ci chyba nie wejdzie aż tak łatwo.
To nie jest moja papuga.
To nie swoja? A co jak ty nią rozwalił?
Nie. Bo by mi już dawno weszła.
No to jak nie jest twoja.
Ale nie, lata za mną. Ej, dednę!
Dedłaś?
Dednę.
Ja też. Mam też mało HP. Szybko płyń do mnie, do mnie.
Poczekaj.
Ja ciebie nie widzę. Poczekaj, podpłynę do ciebie. Oskar, szybko, skacz, skacz! Skacz! Tu mam!
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Szybko do mnie, do łódki.
Mam!
Do łódki, do łódki, do łódki, do łódki. Ej, ale tam jest druga papuga, ja chcę mieć. Ja też chcę papugę mieć.
Dobra, idziemy.
Nie, nie będę mieć papugi. Ja...
Dobra, walić, będziemy mieć psy potem. Dobra, walić tą papugę, ja jadę bez ciebie, nara.
Czekaj, ja chcę tam... To, no to sobie jest.
Chodź tu szybko, no!
No i ważniejsze, żeby była moja papuszka. Ja chcę mieć papugę.
Ale czasu nie ma, one i tak za nas zgubią, chodź tu!
No ale ja nie będę mieć papugi.
No i co mnie to? Czekaj, ty pójdziesz innym statkiem, ja pójdę tym, zrób sobie.
No dobra. Ja tylko chcę mieć to. Ty, to poczekaj, to ty płyń, ja do ciebie dopływam.
No to rób szybko tą papugę i tyle, no!
Ja tu na początku muszę... A masz sadzonki? Może?
Nie, nie ma.
No to szkoda, ty masz to szczęście. Dobra, mam jedną sadzonkę. Ciekawe, czy będzie to. Błagam być papuszką. Nie ma.
Ja mam 4.
To daj, daj 4. Daj, bo ja chcę mieć papuszkę. Chcę mieć tak papuszkę.
No to szybko, no już, no czasu nie ma!
Dobra, już dopływam. Nie, dobra, je walić.
Ale to moja łódka, zrób se!
Ja... Dobra. Ja nawet nie mam drewna, żeby zrobić.
Spoko.
A mam. Walić, bo ona jakoś nie chce mnie oswoić.
Nie ma.
Dobra, lecę do ciebie. Leci w złą stronę. A dobra, dobra. Mam tak mało HP, musimy dopłynąć do jakiejś wioski. Szukaj jakiejś wioski. My tu płyniemy, płyniemy prosto. Ahoj, przygoda.
No.
Ej, tam jest piasek. Chyba.
Nie ma dżunglowych piesków.
No nie ma.
Patrz, jaka bezludna wyspa. A nie, to nie jest bezludna, myślę.
To jest dużo. To płynie z drugiej strony. Płyńmy z drugiej strony, to zobaczmy lepiej. Ale widzowie, musicie zostawić łapkę w górę, bo będzie kolejny odcinek za tej serii. Budujemy domek, może w kolejnej, albo w tej nawet. Więc zostawcie łapkę.
Nie ma nigdzie normalnego biomu.
Ej no. Musimy znaleźć zimowy, żeby oby był zimowy. Musimy gdzieś płynąć, płynąć, żeby znaleźć. To jest dżunglowy dalej, ale to jest długi.
Czemu my mamy ten dżunglowy biom?
No, cały czas. O, mam żółwiki, jakieś żółwiki fajne.
Bo to jest najbrzydszy biom.
No, najbrzydszy. Kiedyś tu mieliśmy, jakie, my chyba, ja z kimś miałem taki domek na dżungli kiedyś.
Dobra, płyniemy.
Płyniemy, płyniemy.
Płyniemy w dal.
Płyniemy dalej.
Płyniemy.
Na początku.
Na
Dobra, zaraz.
dal. O, biom jakiś?
O, chociaż jakiś lepszy.
Uwaga, to uwaga.
Ej, nie, ja patrzyłem, że na takim biomie może być szybko znaleźć wioskę. Ja chyba o tym wiem. Bo tak, dawno tak było.
Chodź, papuszko. To jest akacjowy.
No. A masz jakieś jedzenie, bo ja nie mogę biegać.
Tu nie pada już.
O, arbuzy. Dobrze, że masz arbuzki. Zjem arbuza. Skąd ty masz te arbuzy?
Dobra, lecimy. Co?
Skąd ty masz te arbuzy?
No wcześniej zebrałem. O, owce! Będziemy mieć na łóżko.
No.
Pali się, pali się!
Patrzcie, gdzie? Lecę do ciebie. Gdzie się pali? Tam, trzeba ugasić, ja idę gasić.
Dobra, palić! Nie, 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 bo zginiemy w pożarze!
Musimy...
Szukamy wioski najpierw, bo musimy się osiedlić.
Trzeba tu... Ja tu zrobię. Ja tu załatwię.
Nie! Musimy płynąć chyba dalej.
No chyba będzie zaraz dalej lecieli.
Bo patrz, bo my tutaj mamy...
Tu nie ma aż takich wiosek, ale może znajdziemy gdzieś. Owca, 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 ja, moja, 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 moja.
Jakby co, mam już 7. Trzeba chyba... Chodź, płyniemy dalej.
Poczekaj, owce! Owce ogarnę trzeba. Dobra? Już dwa. Chodź, idę, idę, idę. O nie, do mojej.
Nie, idź stąd!
Do mojej ja idę. <laughs> Nie będę pójdzie. Pójdzie? Weszło. Nie weszło. O, weszło! A nie. Ja będę patrzył. Dobra, bo ona przyjdzie.
Wiem, ale ja chcę z nią płynąć. Poczekaj. Dobra, walić, ona się przeteleportuje.
Nie przylecę, tu tylko przyjdzie. <laughs>
Wiem.
Pomyliłeś się chyba. Idzie? Nie idzie.
Pustynny biom.
Ej, wioska, wioska!
Gdzie? O, no, wioska.
Tam.
Ja zajmuję kowala.
No, ale mogę jakieś itemy za kowala. Ja zajmuję itemy za kowala.
No, ale ja pierwszy byłem.
Co to jest?
Kowal, mam kowala.
No, szkoda. Zdobyłeś pierwszy.
Diaksy!
Pięknie, fajnie masz.
Podzielimy się.
To mega pięknie.
Nie, what? What the?
Co?
Ej!
To nie... Co się stało?
E!
Co się stało? My tu byliśmy.
Na początku.
Ej, no, co się stało? Musimy płynąć od nowa.
Dobra, widzowie, to tyle z dzisiejszego odcinka, bo coś się zepsuło. Więc będziemy jutro wstawimy chyba nowy odcineczek. No, dzisiaj kończymy. Narka, widzowie, pa pa.
Tak.